Dzień dobry, witam serdecznie. Piątek, ostatni dzień z bieżącą analizą techniczną. Sprawdzamy, jak zmieniły się notowania poszczególnych instrumentów w ostatnich godzinach, ale też pewnie spojrzymy sobie na to szerzej, skoro mamy dzisiaj piątek. Euro-dolar, czyli waluta jako pierwsza. Kontynuacja wyprzedaży wspólnej waluty cały czas trwa. Każda próba podejścia na jakieś wyższe poziomy kończy się pojawieniem nowego dołka. Najłatwiej to jest oczywiście opisać linią poprowadzoną po szczytach. No i zbliżamy się powoli w okolicy jeden zero osiem pięćdziesiąt. To jest obszar dość dużej aktywności popytu z przeszłości. Nie oznacza to oczywiście, że teraźniejszość musi przynieść nam dokładnie takie same zachowania, czyli potencjalne wzrosty, no ale jest to, potenc- jest to przeszkoda, z którą podaż będzie musiała się zmierzyć. Ja na razie nie spoglądam gdzieś mocno na północ, dopóki nie pojawi się stosowny sygnał, czyli właśnie jakaś sekwencja białych świec, która zmusi mnie do skierowania wzroku w tamtą stronę, aczkolwiek pamiętam oczywiście o tej tendencji, którą opisałem tutaj dwoma równoległymi liniami na wykresie dziennym, która wskazuje, że ten kierunek w szerszej perspektywie powinniśmy też uwzględniać. U S D N O K, który zyskuje z każdym kolejnym dnia. Świecę koloru białego mamy od dziewiątego sierpnia. Ten kolor oczywiście dominuje. Zdyskontowana została niemal cała ta fala wyprzedaży trwająca od początku lipca po odbiciu od dziesięć osiemdziesiąt. Dotknięta została linia siedem osiem sześć procent, mierząc od szerszej struktury wzrostowej. To jest oczywiście jeden z możliwych przystanków, przynajmniej w ujęciu geometrycznym. W ujęciu takim klasycznym, czyli bazując na aktywności podaży z przeszłości, no linia osiemdziesiąt osiem i sześć dziesiątych wydaje się być tutaj ciekawszym obrazem, ale z kolei wczorajsza sesja zostawiła nam formację spadającej gwiazdy, czyli duży górny cień, mały korpus skupiony gdzieś w dolnej części wysokości całej świecy, więc widać, że podaż cały czas jest gdzieś tutaj aktywna. Ale otwarcie dzisiejszej sesji z kolei to jest próba podciągania ceny na wyższe wartości, więc widać, że ten proces zakupowy dotyczący dolara jeszcze się nie zakończył. Dolar, funt brytyjski versus dolar. Niewielka zmienność w ostatnim czasie, notowania oscylują bardzo blisko jeden dwadzieścia sześć pięćdziesiąt, ale też nie chcą wyjść za bardzo powyżej jeden dwadzieścia siedem dwadzieścia. Nietypowa sytuacja dla funta, on rzadko zawęża się do tak małego zakresu, tak małej amplitudy wahań, więc myślę, że tutaj można założyć, że mamy do czynienia z jakimś okresem wyczekiwania na jakieś ważniejsze informacje, które mogą pojawić się na rynkach finansowych. Na niższym horyzoncie czasu to, na co zwrócimy uwagę, to jest właśnie już wspomniany jeden dwadzieścia siedem dwadzieścia, bo ten obszar No, coraz częściej kształtuje nam tutaj punkty zwrotne w postaci dołków na wykresie H cztery, więc może się okazać, że to będzie trampolina do tego, żeby spojrzeć gdzieś tam w okolice figury wyżej, czyli jeden dwadzieścia osiem trzydzieści. To jest poziom, który też trzeba na tym wykresie na pewno uwzględnić. Nowozelandczyk do dolara amerykańskiego. Niewiele białych świec, ewidentna przewaga podaży. N Z D jest w dość dużych tarapatach, kolejne wsparcia, czy to większe, czy mniejsze, są przełamywane, więc próżno szukać jakiegoś tutaj punktu zwrotnego, a on się raczej zbliża, ponieważ mamy bardzo niskie wartości wskaźnika R S I, więc jest to informacja, że wcześniej czy później popyt gdzieś tutaj się uaktywni. Ja muszę już spoglądać na dużo wyższe interwały, między innymi wykres tygodniowy i okolice zero pięćdziesiąt dziewięć, moment, bo mi się tutaj poprzesuwało razem z zero pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt, czyli taka siedemdziesięciopipsowa, pięćdziesięciopipsowa strefa wsparciowa by tutaj powstała. Ja sięgam, no może niedaleko, ale jednak tutaj liczymy to w latach, czyli do maja ubiegłego roku jako miejsce, gdzie tego typu zachowania, maja dwa tysiące dwudziestego, kiedy tego typu zachowania się nam tutaj pojawiły. Ponieważ tendencja spadkowa jest dość jednorodna, więc ja zakładam, że i ruch, który się pojawi jako korekta tego odbicia od zero sześćdziesiąt trzy siedemdziesiąt pomarańczowego oporu, też będzie w miarę jednorodnym ruchem i dość gwałtownym. Jako pierwszego kandydata oczywiście tutaj wymieniłbym, na, jeżeli chodzi o, o potencjalny szczyt, czy też koniec korekty, no bo skoro mamy nowy dołek, to tak też powinniśmy do tego podchodzić, to jest zero sześćdziesiąt osiemdziesiąt. Już kładę marker cenowy, niech to z nami zostanie, bo może się okazać, że jest to przestrzeń, którą będziemy dość mocniej eksploatować w kolejnych tygodniach. Australijczyk versus dolar amerykański, no bliźniacza sytuacja. Wszystkie te wsparcia, które były wyżej, między innymi zero sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt, zero sześćdziesiąt cztery siedemdziesiąt już zostały gdzieś tam z tyłu. Mamy nowy tegoroczny dołek zero sześćdziesiąt cztery, małe wyhamowanie, przestrzeń, która według mnie jest ciekawa z perspektywy wyższych interwałów, ale na razie nie widać tu większej aktywności zwolenników umocnienia Australijczyka. Na niższym interwale schodzę na wykres godzinowy. Jedyne, co można było narysować, to jest oczywiście coś na kształt formacji trójkąta, no ale to nie jest jednoznaczny kształt, jeżeli chodzi o zmianę kierunku ruchu ceny. Raczej skupiłbym swoją wzrok na tym, co się dzieje właśnie w okolicach zero sześćdziesiąt cztery, bo jeżeli tutaj pojawią się kupujący, to to może być coś, co sprawi, że przy pojawi się jakaś chociażby korekta wyższego rzędu, jeżeli chodzi o tą przecenę trwającą już od połowy lipca. Jej wysokość jest znaczna, bo tu liczymy pięć figur, więc tak duże jednorodne fale na tym instrumencie nie za często się pojawiają. P L N. Nie zaglądaliśmy tu chwilę, więc spójrzmy na koniec tygodnia, jak się kształtuje sytuacja. C H F P L N. Notowania wychodzą i utrzymują się powyżej cztery sześćdziesiąt siedem. Jest to kolejny stopień, po którym wspina się popyt, więc scenariusz mocnego P L N-a na tym instrumencie gdzieś schodzi na boczne tory. Ja przeciągnę sobie tą żółtą górną strefę w prawo, żeby o niej gdzieś tam pamiętać. Na razie jest to widoczne oczywiście na wykresach niższych, czyli godzinowych, więc to jeszcze nie jest nic pewnego, ale jeżeli dzisiejsza sesja zakończy się z ceną zamknięcia powyżej cztery sześćdziesiąt siedem, to myślę, że będzie można o dziesięć groszy wyżej w przyszłym tygodniu spoglądać. Kanał wzrostowy cały czas utrzymuje się i pozostajemy pod jego wpływem, albo tak długo jak on będzie funkcjonował, czy cena będzie wewnątrz tego kanału, no to możemy wyciągać wnioski płynące z tego narzędzia analizy technicznej. Euro P L N bez większych zmian, cztery czterdzieści osiem się broni, aczkolwiek poddawane jest cały czas dość silnej presji ze strony zwolenników mocnego euro albo powrotu euro na wyższe wartości. Wskaźnik Bollingera pozostaje równoległy do osi czasu, więc potwierdzenie tego, co widzimy na wykresie, czyli konsolidacja. Przełamanie linii trendu formalnie jest, ale jest ono wykonane nie dynamicznie, ale raczej jako efekt właśnie rozciągający się w czasie konsolidacji, więc trzeba poczekać na przełamanie cztery czterdzieści osiem, żeby móc spojrzeć na cztery pięćdziesiąt pięć i wyższe poziomy. Bez wyjścia powyżej tego żółtego oporu ja nie jestem w stanie spojrzeć gdzieś tam na wyższe poziomy związane z tym instrumentem. U S D P L N. Notowania wyszły powyżej cztery zero pięć, testują cztery jedenaście, więc jeżeli nic szczególnego się nie wydarzy, no to oczywiście takie wartości jak cztery dwadzieścia pięć będziemy przywoływać coraz częściej. Na wykresie tygodniowym, jeżeli się nic nie zmieni w dniu dzisiejszym, no to notowania przełamują nam spadkową linię trendu. Ona jest nachylona dość agresywnie, więc ten sygnał raczej musiał pojawić się wcześniej niż później. Z innych trendowych narzędzi na pewno warto spojrzeć na wskaźnik Bollingera, którego środkowa linia jest w tej chwili testowana. R S I opuścił strefę wyprzedania, więc jest perspektywa na to, żeby właśnie spojrzeć w stronę nawet cztery dwadzieścia pięć jako korektę wyższego rzędu, czyli korektę, która gdzieś tutaj by się pojawiła i byłaby proporcjonalna. No w tej chwili już musimy sięgać po to, co się wydarzyło na początku tego, tego roku. Ja już przesuwam sobie ten prostokąt, no i on wychodzi lekko powyżej jednego ze szczytów, który był początkiem ostatniego impulsu spadkowego, czyli cztery czternaście. On jest pośrodku tych stref, o których wspomniałem wcześniej, czyli cztery jedenaście, cztery dwadzieścia pięć, no ale poczekajmy, czy przypadkiem to cztery jedenaście nie będzie naruszone i notowania nie skierują się na południe. Na razie idzie to mozolnie, ale powoli jednak na północ. Funt do P L N-a pięć dwadzieścia cztery, miejsce, w którym aktywność podaży była dość mocno akcentowana, z jakimiś tam naruszeniami, ale jednak mimo wszystko. Białe świece systematycznie pojawiają się od dołka pięć trzynaście, więc jeżeli ta tendencja się utrzyma, no to pomarańczowy opór może nie wytrzymać. Zobaczymy, czy w przyszłym tygodniu cena przeskoczy przez pięć dwadzieścia cztery, jeżeli tak, no to pięć trzydzieści trzy będzie kolejnym <clears throat> poziomem, który będę musiał tu przywołać. Na razie ta tendencja spadkowa jeszcze ma szansę się utrzymać właśnie za sprawą pięć dwadzieścia cztery. Surowce. Ropa W T I jako pierwsza. No, słabość na tym instrumencie oczywiście powraca za sprawą szeroko rozumianego oporu osiemdziesiąt dwa, bo on tam był przez dwa dni dość mocno naruszony, dwie świece, a nawet trzy są w całości powyżej tego zielonego obszaru. Teraz cena wraca z powrotem do obszaru konsolidacji, więc ja pozostaję wierny temu, co dzieje się na tym instrumencie przynajmniej od jesieni ubiegłego roku, czyli ten ruch boczny w szerokim zakresie pomiędzy sześćdziesiąt cztery a osiemdziesiąt dwa, z uwzględnieniem jeszcze siedemdziesiąt cztery dolary za baryłkę. Tutaj nowych teorii tworzyć nie będę. Nawet jeżeli białe się świece się pojawią, no to w pierwszej kolejności ja będę ograniczał je do oporu osiemdziesięciu dwóch dolarów za baryłkę. Ropa Brent, sytuacja podobna, cena pozostaje poniżej osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem, przełamana krótkoterminowa linia wzrostowa, czyli ta poprowadzona po dołkach, ja już ją usuwam. Testowane są minima związane z dość dużą aktywnością popytu w ostatnim czasie, czyli okolice osiemdziesięciu trzech. Tu powstała dość duża aktywność, tutaj widoczna jest dość duża aktywność popytu, to widać za sprawą tych dużych białych świec. Na razie nie widać, żeby sytuacja miała się powtórzyć, ale wyhamowanie w tym miejscu jest, więc musimy też i to uwzględnić. Ja dość mocno wierzę w osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem jako ten kluczowy opór wyższego rzędu, więc jeżeli cena wyszła powyżej, no to wtedy będę zmuszony do y, zmiany tego nastawienia wynikającego z długoterminowego, długoterminowych spadków, jakie tworzą się na tym instrumencie. Złoto oscyluje wokół tysiąc dziewięćset z tendencją spadkową. Na razie to przełamanie jest realizowane, czy też próba przełamania realizowana jest, raczej bym powiedział, mozolnie. Zwracam uwagę, że tego typu kluczowe poziomy powinny być przełamywane tak, jak to miało miejsce na przykład w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jedna duża czarna świeca i nie ma wątpliwości, że wsparcie i przechodzi do historii. No tutaj tego powiedzieć się nie da, ponieważ kolejne świecy gdzieś tam są blisko tej wartości, raz powyżej, raz poniżej, no ale dominuje kolor czarny, więc ja jestem zwolennikiem, że te schodki, które się tutaj tworzą do dołu, one będą wspomagały posiadaczy krótkich pozycji także i w przyszłym tygodniu. No chyba że rzeczywiście notowania dość mocno powrócą powyżej tysiąc dziewięćset, no to będziemy wracali znowu do tych cen, które są gdzieś tam wyżej. Srebro dwadzieścia dwa jako wsparcie, dwadzieścia trzy trzydzieści jako opór. Notowania są gdzieś tam prawie w połowie, żadna z tych stref, czyli niebieska, przepraszam, zielona i pomarańczowa nie zostały dokładnie dotknięte. Ja zostawię sobie ten instrument, ale oczywiście pamiętam, że dwadzieścia dwa to jest miejsce, gdzie dołki pojawiają się dość często, więc może się okazać, że dwadzieścia trzy trzydzieści będzie jeszcze testowany. Po przełamaniu dwadzieścia dwa no będziemy sięgali już cen bliższych dwudziestu dolarów za uncję tego metalu. Dawno nas nie było, jeżeli chodzi o kontrakty C O dwa. Usunę Bollingera, bo tak naprawdę trudno mówić tutaj o trendzie, bo notowania od dłuższego czasu tworzą coś raczej w postaci klina. Ja posiłkuję się tutaj tymi szczytami, dołkami z przeszłości dziewięćdziesiąt dwa euro osiemdziesiąt pięć, to są te przestrzenie, które były użyteczne. No i na razie wokół tych dwóch cen ewidentnie oscylują kontrakty na emisję C O dwa, więc pozostajemy wierni temu założeniu. To, co zwraca moją uwagę, to jest oczywiście sama tendencja szczyty niżej, więc ten kierunek związany na przykład z atakiem na siedemdziesiąt osiem wziąłbym tutaj pod uwagę. Indeksy. DAX. Słabość, słabość, słabość. Tak można powiedzieć, jeżeli chodzi o niemal wszystkie parkiety tutaj, te główne. DAX schodzi poniżej piętnaście siedemset. Nie robi tego jakoś szczególnie agresywnie, ale warto odnotować ten fakt, no bo dla mnie to jest przestrzeń związana z aktywnością byków, których nie ma w ostatnim czasie, więc jeżeli ta czarna świeca tygodniowa pozostanie na wykresie, to nie zdziwię się, że w przyszłym tygodniu będzie kontynuacja wyprzedaży na tym instrumencie. piętnaście trzysta kolejny poziom, potem piętnaście tysięcy to są te wsparcia, o których można tu pamiętać. Zejście poniżej piętnaście siedemset na wykresie tygodniowym według mnie znacząco wpłynie na szeroki obraz tego indeksu, bo trzeba będzie dopuścić, że pojawił się nowy dołek, a tym samym też ta linia opisująca dotychczas wzrosty to już będzie historia. Jednak tak jak mówię, poczekajmy, aż poznamy cenę zamknięcia z dnia dzisiejszego, to w skalach tygodniowych będzie można odważnie skierować na wzrok na południe. Z dziennych, no jak widać, brakuje energii po stronie byków, więc dominacja podaży jest tutaj ewidentna i chyba ten scenariusz trzeba tutaj powielać też i w dzisiejszej sesji. Nasdaq, słabość jak najbardziej. Spadki poniżej piętnaście tysięcy dwieście otwierają możliwość sięgania po niższe wartości. czternaście tysięcy osiemset jest poddane w próbie właściwie już w dniu wczorajszym. A jak na razie nie widać tu większej aktywności byków. Oczywiście trzeba poczekać na samą sesję amerykańską. czternaście tysięcy to jest kolejny przystanek. Oczywiście im niżej cena schodzi, tym większe problemy będą mieli posiadacze długich pozycji. Ogólnie słabość jak najbardziej jest widoczna, albo rysujemy korektę wyższego rzędu i tutaj jednym z ostatnich odnośników będą te korekty, które pojawiły się między innymi pod koniec zeszłego roku czy na początek bieżącego. Stąd też czternaście tysięcy osiemset jako równość swingów spadkowych jeszcze biorę pod uwagę, ale jest to ostatnia deska ratunku dla zwolenników wzrostów. M A C D schodzi w wartości ujemne, to też jest coś, co warto notować, bo nie ma to swojego odzwierciedlenia ostatnio w marcu zeszłego roku, tak, kiedy mieliśmy rzeczywiście dość głęboką korektę, więc trochę nam się historia zmienia też w ujęciu, bym powiedział, trendu. U S trzydzieści, no wczorajsza sesja mocno spadkowa, duża czarna świeca, jedna z większych w ostatnim czasie, więc myślę, że trzydzieści cztery tysiące, trzydzieści cztery dwieście trzeba będzie tutaj przywołać chyba wcześniej niż później. Na razie mam jeszcze podstawę ku temu, żeby traktować tą serię czarnej świecy jako korektę, ale jeżeli cena spadnie poniżej trzydziestu czterech tysięcy, no to trudno będzie mi się wybronić, jeżeli chodzi o możliwość um, utrzymania tej sekwencji wyższych szczytów i wyższych dołków. Tak naprawdę pierwszy realny problem pojawił się w momencie, kiedy trzydzieści pięć dwieście zostało przełamane um, kilka dni temu, więc myślę, że powrót na maksima z ostatnich miesięcy to będzie zadanie dość trudne dla posiadaczy długich pozycji. S and P pięćset, cztery tysiące czterysta, ostatnio o tym rozmawialiśmy, cena zamknięcia z wczoraj jest poniżej, słabo, słabo to widać, M A C D też wchodzi w wartości ujemne, więc no trudno tutaj, coraz trudniej szukać tutaj pozytywnych sygnałów płynących z tego instrumentu, a jeżeli już to one są gdzieś tam niżej jako potencjalne wsparcie, oczywiście przypomnę, im niżej zejdzie wykres, tym trudniej będzie patrzeć na północ, szczególnie, że ten powrót następuje przed zrobieniem nowego szczytu, więc może się okazać, że tutaj jakieś słabsze tygodnie będziemy musieli też uwzględnić. Na razie poczekajmy, zobaczymy, co się wydarzy jeszcze w obszarze cztery tysiące trzysta, ale są to już jedne z niższych wsparć i coraz bardziej ja będę kierował swój wzrok właśnie na południe, jeżeli ta tendencja się utrzyma.
W WIG dwadzieścia otwarcie mamy poniżej dwa tysiące piętnaście, a to był jeden z poziomów, który można było jeszcze wziąć pod uwagę jako wsparcie. Wcześniej dwa tysiące sto to było miejsce aktywności byków. No to, co tu widzimy, jest pokłosiem oczywiście tego, co się dzieje na, na zachodnich parkietach, więc nie powinniśmy się dziwić, że słabość także jest i u nas. Ona oczywiście nabiera tempa i to powinno zacząć martwić byki, bo spadki poniżej dwa tysiące sto sprawiają, że no, wartości poniżej dwóch tysięcy powoli mogą gdzieś tutaj zacząć chodzić poszczególnym uczestnikom rynku po głowie. Poczekajmy jeszcze w skalach tygodniowych, czyli tak naprawdę kwestia dzisiejszej sesji, czy cena spadnie poniżej dwóch tysięcy i tam się ustabilizuje, czy też jednak minima będą w tym zakresie. Uwzględniając wysokość tygodniowej świecy, no wydaje się, że jest szansa, że to dwa tysiące zostanie uratowane w tym tygodniu. No ale teraz pytanie, jak się otworzy przyszły tydzień, bo jeżeli to będzie luka spadkowa, no to będzie to ewidentnie słabość po stronie byków. Tutaj jeszcze mam liczby związane z ostatnimi korektami. sto czterdzieści, sto czterdzieści, bieżące spadki już większe niż te wartości, tam jest sto dziewięćdziesiąt pięć punktów, sto osiemdziesiąt było do wczorajszego zamknięcia, a więc no, łatwo policzyć. Im głębiej spada cena, czyli popyt nie reaguje na, na kolejne czarne świece, które się pojawiają, tym ewidentnie trudniej jest szukać tych wariantów wzrostowych, ale tak jak mówię, dwa tysiące wydaje się tutaj jeszcze ostatnią nadzieją dla tego instrumentu, przynajmniej w tym szerszym horyzoncie czasu. Z mojej strony to tyle. Ja serdecznie dziękuję. Tradycyjnie na koniec przybliżam podziękowania, ale jednocześnie notkę prawną. Zapraszam Państwa na spotkanie już w poniedziałek.